Dominujący Asmund zmusza Christophera Anthony'ego i Madmana Charliego do zawarcia krótkotrwałego sojuszu, by wyrównać szanse. Po dynamicznym starciu w kwadratowym pierścieniu na prowadzenie wychodzi Christopher Anthony. Jednak w ostatniej chwili Asmund miażdży go potężnym crossbody, odbierając mu oddech i zwycięstwo.
Stanisław Van Dobroniak podejmuje Lady Killera w osobliwym Glove on a Pole match. Polski Adonis pierwszy dosięga rękawicy przy ringu, ale Lady Killer wyprzedza go w wyścigu do zwycięstwa, wkładając Stanisławowi kciuk tam, gdzie słońce nie dochodzi. Ale to nie był koniec mocnych wrażeń dla Dobroniaka. Tuż po porażce w ringu dołącza do niego były tag team partner i przyjaciel Jędruś the Polish Hammer Bułecka. Jędruś atakuje Dobroniaka i wyzywa go na walkę hardkorową na M Z W Project pięć.
Walka numer trzy to pojedynek byłych partnerów tag teamowych Justina Joya i Apollo Andersona. Justin rozpoczyna mocno, lecz dobrze przygotowany Apollo wykorzystuje błąd swojego rywala do przejęcia inicjatywy. Joy szybko przystosowuje się do stylu Apollo i narzuca własne tempo, ale Anderson nie daje za wygraną i odzyskuje kontrolę nad przebiegiem walki. W finałowej akcji Joy unika splasha od Apolla i wyprowadza elbow drop, który pozwala zdobyć zwycięskie przypięcie.
W czwartym starciu Matt Buckna, Ronnie Kessler, Axel Fox i Rafael Kidd zmierzyli się ze sobą w czteroosobowej walce eliminacyjnej. Kidd i Fox od początku współpracują przeciwko niemieckiemu tandemowi. Ich połączone siły to jednak za mało, by wyeliminować Kesslera i Bucknę, ale Axelowi udaje się wykorzystać nieuwagę Kesslera i eliminuje byłego mistrza M Z W Tag Team. Kessler daje upust swojej frustracji i popycha Foxa prosto w objęcia Buckny, który rozpłaszcza go Running Power Slamem i kończy jego udział w walce. Rafael Kidd stara się znaleźć słaby punkt Buckny, ale ostatecznie pada ofiarą tytanicznego speara i kończy starcie pod niemiecką maszyną.
Kolejna walka to pojedynek Jacoba Crane'a z Otto Stahlem. Jacob Crane postanawia nie czekać na swoją kolej i wziąć sprawy w swoje ręce. Samozwańczy najlepszy zawodnik w Europie sam zapowiedział się w ringu i przedstawił swoją wyższość nad resztą rosteru, stawiając się w czołowej pięćdziesiątce wrestlerów na świecie. W trakcie walki Otto Stahl udowadnia swoją dominację w bezpośrednich starciach, rzucając cień na przechwałki Crane'a, który szybko ucieka się do nieczystych zagrań. W ich skutek osłabiony Stahl zderza się z sędzią, a Crane w wyniku zamieszaniu uderza poniżej pasa i kończy walkę package piledriverem.
Walka wieczoru. Starcie bez dyskwalifikacji między byłym dwukrotnym mistrzem M Z W Shadowem, a nowym posiadaczem tytułu Damienem Rothschildem. Shadow już na wstępie stara się narzucić rywalowi własne tempo przy pomocy akcji wysokiego ryzyka, ale przewaga fizyczna Damiena pomaga mu w zachowaniu kontroli nad starciem. Obaj zawodnicy wykorzystują zasady pojedynku i przedmioty wokół ringu, by zadać jak najwięcej bólu swojemu rywalowi. Choć Shadow przelewa pierwszą krew, doprowadzając Damiena do krwawienia z ust, to mistrz triumfuje, odklepując Shadowa przy pomocy dźwigni na rękę i metalowej śruby.
Po udanej obronie tytułu Rothschild wyśmiewa pozostałych zawodników rosteru i domaga się kolejnego przeciwnika. Na wezwanie obecnego mistrza odpowiada nie kto inny, ale pierwszy mistrz M Z W, Justin Joy. Krótka wymiana spojrzeń szybko przemienia się w wymianę ciosów. Podczas konfrontacji Damienowi udaje się złapać Justina w armbar, ale ten pokazuje siłę swojego charakteru, podnosząc Rothschilda mimo bólu i rzucając nim o matę. Choć można uznać, że zwycięzcą tego nieplanowanego pojedynku został Joy, który zwrócił na siebie uwagę publiczności i zyskał miano nowego pretendenta do pasa mistrzowskiego, to Damien wykorzystał okazję i w ostatniej chwili zaatakował Joya pasem mistrzowskim, udowadniając wszystkim, że ostatnie słowo zawsze należy do mistrza.
Project cztery było wydarzeniem pełnym emocji, a z opadającego na pobojowisko kurzu wyłonił się nowy bohater. Sobota, pierwszego czerwca, Wrocław, Czasoprzestrzeń. M Z W Project five Hero. Bilety dostępne na m z w kropka evenea kropka p l oraz przy wejściu.